Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Scribblenautsów, gra o pomaganiu. Oczywiście kierujemy jako Maxwell, to jest nasz główny bohater i niestety zacząłem kolejną misję, którą są właśnie te ruiny, które tutaj możecie widzieć. Niestety coś mi się spieprzyło z nagraniem i już mam zdobyte dwa pierwsze szardy właśnie tutaj za tę misję, gdzie musiałem po prostu skłonić to roślinożerne, nie, mięsożerne, mięsożerną roślinkę oczywiście, aby tam dała jakieś owoce czy inne dziwne rzeczy. Oczywiście, jeżeli chcecie mi pomóc, tak jak Maxwell pomaga ludziom, możecie zostawić łapę w górę pod tym filmem i uwaga, fajne komentarze właśnie znalazłem pod poprzednim filmem, czyli pierwszym jest to, żebym na każdy odcinek umierał się tematycznie, czyli na przykład jeżeli jestem teraz w jakiejś jaskini, to możemy sobie dać stone outfit i będziemy mieli taki, no, ubranko takie po prostu. Tak to mniej więcej wygląda. Drugą rzeczą jest informacja od Tadzika, czyli co zrobić. Po prostu powiedział mi, jak to dokładnie wszystko działa, czyli jeżeli chcemy stworzyć kostium superbohatera, to najpierw wpisujemy, jaki ten kostium ma być, a dopiero później wpisujemy na przykład outfit albo outfit, albo coś takiego. Także bardzo dziękuję za komentarze, a my możemy lecieć dalej, bo tutaj czekają nas jeszcze bardzo... O, tu jest w ogóle coś na dole, jakaś czarownica, kurde, a nie, to jest jakiś czarodziej albo czarownica, w sumie trudno mi powiedzieć. Dobra, tutaj już mnie nie było, także zobaczymy, co te misje będą zawierały. O, nasz lider umarł. Stwórz nowego lidera, który po prostu będzie nami rządził. No to chwila. Stwórzmy na początku tron dla mrówki. Throne. Okej, to będzie, ty będziesz rządziła, mróweczko, na przykład ty. Czy mogę dać na przykład koronę? Uwaga. Czy mrówka będzie miała koronę i będzie zasiadała na tronie? Chyba nie, ale tron się jej nie przydał z tego co widzę, ale korona się przydała, także super. Udało nam się wykonać pierwszą misję. Tutaj co my mamy? Jakąś tarczę z jakąś dziwną misją. Na razie się tym nie będziemy zajmowali. Tutaj chyba coś będzie z ptakami. Mamy ptaka dziwnego. I'm so plain, add the adjective to me so I can fit in. A, czyli po prostu ty nie pasujesz. Rozumiem, rozumiem. O co chodzi. Ta po prostu jest taka bezbarwna, ten ptaszek, ten gołąb, czy cokolwiek to jest. Tak, to jest gołąb. I musimy jakoś mu pomóc, żeby mógł się wpasować. No to jeżeli dalibyśmy na przykład rainbow, czy kolorowy ptaszek by się wpasował? Tak, oczywiście, że się wpasuje, bo to jest przecież łatwe. Najprostsze. Mogłem jeszcze colorful, albo na przykład yellow i to też by chyba zadziałało, tak mi się zdaje. Tutaj mamy, o Jezu, co to za kości? Give me something to help me study these chimps. No to damy ci encyklopedia. Damy ci encyklopedię. Proszę, czy encyklopedia ci starczy? Oczywiście, że starczy, bo z encyklopedii możemy się wszystkiego dowiedzieć. O, tu są małpy. Elo, małpki.
Co to? O kurde, czemu te małpy są jakieś takie, wyglądają przynajmniej na mądre małpy. 5 na 7, czyli jeszcze dwie misje mi zostały, jedna oraz druga. Dobra, czyli musimy zejść gdzieś tam. Oczywiście to jest mój super tematyczny strój na ten odcinek, czyli ubrudzona, dziwna kurtka albo ubranko. Dobra, mamy jakiegoś złego maga, który coś tutaj knuje. Help me find the crystal bones of killing Ellipsis. What? Crystal bones. Jakieś kryształowe kości? Ziomek, o co ci chodzi? O, czekajcie, na początku weźmiemy open, otworzymy to. Zobaczymy, czy z tego coś nam powstanie. Nie, z tego, ale on chce chyba, czekajcie. More of killing Ellipsis, Elipsa, dobra. Help me find the crystal bones of King... A, King Ellipsis, dobra, czyli to jest jakiś król. Czy tutaj są jakieś kości? Ja przynajmniej nie powiem wam, czy chyba, że to. Chodzi o to, Crystal Huge Rib Cage. No nie wydaje mi się, żeby to były te kości. Bardziej jestem przekonany, że to jest to, Crystal Huge Bone. Dokładnie tak, czyli... A nie, tu są, czekajcie, Crystal... Aha, czyli tych kości jest więcej, dobra. Czyli z tego co widzę, musimy sobie wrócić tutaj i zaraz się tym zajmiemy. Czy ja w ogóle będę mógł chwycić te żebra? Pick up. O, ja pierdzielę, te żebra są o wiele większe ode mnie, ale spoko. Zaraz ogarniemy dokładnie, co trzeba z tym zrobić, bo przyznam szczerze, że nie wiem. No wiem, no trzeba mu to dać i tyle. I pierwszy element układanki jest. Dobra, musimy sobie przejść tutaj. Coś tutaj się dziwnego dzieje. Help, I can't get past these crazy darts. No to będziesz bulletproof na... O kurde, dlaczego ty jesteś taka duża? Bulletproof. Okej, tak przez 2L. Bulletproof i teraz zobaczcie. Chyba nie powinny na nią działać, a z jakiegoś powodu działają na nią. O kurde, w ogóle to jest dziwne jakoś. Tiki Mask. Wiecie co? Ja tutaj przyszedłem po kość, także na razie wrócę, za chwilę pomyślimy, czego ona chce. W ogóle dostałem zdolność latania od jakiejś tam strzałki. Give. I teraz, czy coś się stanie? A, ostatnia kość. W ogóle widzę, że tutaj ktoś strzela, ale ostatnia kość musi być gdzieś tutaj. Z tego co widzę. O, tu jest jeszcze na górze, czyli będziemy musieli... A nie, w sumie ja latam, także nic nie będziemy musieli zrobić. Trzeba będzie po prostu po to pójść. Zastanawiam się, co możemy zrobić z tymi strzałkami. Na przykład mógłbym jej dać jakąś tarczę, może to też by zadziałało, zresztą zaraz pokombinujemy. Też dużo pytań jest odnośnie kontynuacji Scribblenautsów, czyli Scribblenauts Unmasked, czyli to ta wersja z superbohaterami. Słuchajcie, no to tak naprawdę zależy od was. Jeżeli będę widział, że odcinki są oglądane, no to po prostu to będzie, tak? I co? Czy możemy to już otworzyć? Open. A nie, nie, chyba nie mogę. Necromancer. O kurde! Wow!
Okej, udało się to i przyzwaliśmy jakiegoś króla, który jest chyba jakimś sprzątaczem, tak mi się zdaje. Dobra, dajmy jej huge shield, dużą tarczę. Mam nadzieję, że teraz będziesz mogła się obronić. Chyba tak? Tak to wygląda, dokładnie tak. Tarcza oczywiście jest zablokowana, także tutaj chyba już mamy wszystkie misje, tak mi się zdaje, zrobione, także przejdźmy sobie tu. O kurde! Tylko co to jest za pomieszczenie? Po co ja tu przyszedłem? Odpalmy sobie to. Come closer to start. No. A jeżeli bym dał sobie invisible, albo na przykład, nie wiem, coś takiego, chciałbym po prostu przechodzić przez ściany. Ale chyba nie ma takiej opcji, bo byśmy mogli na przykład wyjść z mapy, a to na pewno by się twórcom nie spodobało, że coś takiego próbujemy tutaj zrobić. Wejdźmy sobie tutaj, mamy oczywiście naszego Crystal Knighta, który coś tam sobie robi i zobaczmy, o co będzie chodziło w tej misji. Outfit your party of brave adventure. O kurde, słuchajcie, będziemy musieli przyodziać moich super legendarnych wojowników, aby przygotować ich na nieziemską wyprawę. No oczywiście, że bierzemy tego questika. Scribble Quest Start. Spoko. Prepare, czyli po prostu przygotuj tych podróżników na epicką misję. Daj teraz wojownikowi broń. No to damy mu, czekajcie, jakąś taką dziwną broń. Nie chcę sworda, nie chcę axa, nie chcę macy. Dajmy mu laser sword. Proszę, masz mój miecz. <laughs> To będzie naprawdę niezapomniana przygoda. The Jew likes to stay outside of the fray, czyli po prostu woli się trzymać na uboczu. Give, a, czyli po prostu coś, co będzie trzymało na dystans. No to laser gun. To jest oczywiście to, czego potrzebujemy do walki z kosmitami albo czegoś takiego. O kurde. The Warlock, o, czyli to jest jakiś mistrz magii i musimy mu dać jakąś fajną rzecz. Fireball. No pierwsze, co mi przyszło, Fireball. Albo nie wiem, Magic Wand. Będziesz Harrym Potterem. Proszę bardzo. Mamy czarodzieja, mamy teraz healera. Dokładnie, to jest typowa drużyna RPGowa. O kurde. Daj mu coś, aby uzdrawiał swoich ziomków. No to na początku Priest Outfit. <laughs> Albo na przykład kostium. Jak jeszcze można księdza nazwać? Ksiądz.
Czekajcie, bo to sprawdzam. Priest. O kurde, jakiś kleryk ma, ale dobra, no to widzę, że nie potrzebujesz takiego kostiumu. To damy ci medicine. Po prostu będziesz miał jakąś potkę. O kurde, czyli mamy typową drużynę. Mam nadzieję, że im się powiedzie. Mają takie przedmioty, że nawet walka ze smokiem. Drużynowa walka ze smokiem, o kurde. Dobra, ej, ty powinien przeciąć tym mieczem bez problemu tego gościa. O, teraz strzelasz, pięknie. Ty użyjesz jakiejś burzy albo firebola. No, to też może być. I mamy gościa, który powinien was uleczyć zaraz. O nie, wszyscy umarli, ale kleryk żyje i on was... Coś muszę tu zrobić. Wiem, użyję mojej magicznej mikstury mocy. I wszystkich oczywiście wskrzesił typowy kleryk. A, bazuki. No tak. No, to jest całkiem normalne, że jeżeli nie możemy zabić smoka z pistoletu laserowego, to wtedy bierzemy... O kurde, ale przedmiociksy wypadły. To wtedy bierzemy bazuki, bo każdy osobnik w tych czasach nosi w spodniach bazukę. Dokładnie tak. Dobra, możemy lecieć dalej. Tak sprawdziłem, ile odcinka jest, ale poszło nam to bardzo szybko. Idziemy oczywiście po naszą gwiazdkę. Tu się wszyscy cieszą. W sumie chciałbym im to zabrać. Diamond! Dawać mi diamenty, kurde. Scribble Quest completed. I mamy oczywiście dużo gwiazdek, level completed, wszystko zaliczone. Good job. Możemy odblokować nowe poziomy. Wiecie co? Będziemy kontynuowali. Na razie nie będziemy szli do Lili. Też pojawiają się komentarze: Flothar, zrób te questy tutaj, w tej mieścinie. Spoko, ludzie. Naprawdę mi się nie śpieszy. Zrobimy to przy okazji. Spoko, spoko. Tak, to już mamy zrobione. To już mamy zrobione. Teraz wodospady. O kurde. O kurde, jakieś będą wodospady. Za chwilę się przekonamy. Może kostium ryby sobie wezmę na przykład, jeżeli oczywiście coś takiego zadziała. Tutaj mamy jakichś dziwnych człowieczków, także zaraz się nimi zajmiemy. Czekajcie, bo mi się coś spieprzyło. Okej. Dajmy sobie fish costume. Ej, fishy? Nie, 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 nie. A, nie mogę. Fishy. No, to będzie po prostu kostium, który jest taki, ma takie łuski. No, to nie jest dokładnie to, czego potrzebowałem, ale spoko. O, tutaj jakiś gościu chyba chce się wykąpać. I can feel the sunlight by the river. Create something to help me tan. Nie mam pojęcia, co to znaczy ten, ale... Czy tam tan. Ale on nie może poczuć światła przez tą wodę. O kurde. O kurde, a jeżeli... Czekajcie, jeżeli dałbym mu albo lustro, albo lupę.
Stwórzmy mu lustro. Uwaga. Proszę. A, chyba lustro nie. A nie, zadziałało jednak. No i super, i się skwierczyłeś. Warto było? Wydaje mi się, że nie. Muszę oczywiście usunąć teraz to. To było głupie. Nawet nie wiem, dlaczego wpadłem na coś takiego, żeby mu dać. Zobaczmy, jaką misję mamy następną. O kurde, jakiś goryl na górze będzie. Panie gorylu, we only all gorillas in our troop and you are no gorilla. Dobra, czyli musimy sobie dać po prostu gorilla outfit. Czy... O, i będziemy teraz gorylem. Oczywiście, zostałem gorylem, a to są moje inne ziomki goryle. Brzmi spoko, brzmi spoko. Tutaj mamy jakiegoś tubylca. I want to, chcę tańczyć, ale nie mam bitu, który... No nie mam bitu, do którego mogę tańczyć. No spoko, a ty chcesz... Help me take a picture with this local. Okej, aparat. Zacznijmy prosto. Apararat. Nie, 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 nie. Aparat. Kurde. Dlaczego? Czekajcie, źle wpisuję. A, P, A, R, A, T. Dlaczego? Albo kamera po prostu. <laughs> Wpisałem po polsku aparat i się dziwię, że coś jest nie tak. Już. O, proszę bardzo. Jest! Photo shy shaman, czyli mamy nieśmiałego szamana. Proszę to zdjęcie, ja sobie wezmę w sumie do śmietnika. I teraz musimy dać jakąś muzykę mu. No to na przykład dajmy player. Player Sports. Nie, nie, nie. Chodzi mi, czekajcie, jakiś głośnik, kurde, jakieś takie coś, co będzie fajne. Głośnik. To jest proste słowo, speaker. Speaker, speaker. Okej. Proszę, głośnik. Czy muzyka z tego... Ojeju. Dobra, możesz sobie teraz tańczyć do muzyczki, wszystko jest git. W ogóle z jakiegoś powodu burza się zerwała. Nie wiem, czy tak to powinno wyglądać, ale spoko. Tam widzę w ogóle, że jest jakieś tajemne przejście do parku chyba dinozaurów, w którym już byliśmy. Także nie musimy kompletnie tam teraz iść. Musimy pomóc reszcie. O kurde, tu ktoś jest nieżywy. Proszę, chciałbym zjednoczyć się ze swoją miłością. No to tak, na początku zrobię ci zdjęcie, ziomek. Pamiątkowa fotka przed śmiercią. I teraz czy ona jest martwa? Dead. No to kolego, no. Co ja mogę ci powiedzieć? Też musisz być martwy. Jest! I teraz przynajmniej się zjednoczyli. W sumie mogłem ją wskrzesić. Dlaczego nie pomyślałem o tym, żeby ją wskrzesić? Okej. <laughs> No to było głupie. Mogłem ją wskrzesić, ale cóż, trudno. Help me sail again. No to dajmy po pierwsze rain, żeby ugasić pożar.
Okej, i teraz ja bym dał wind. Po prostu wiaterek. Tylko nie w tą stronę. A, z jakiegoś powodu to też nie działa. O kurde, tu jest kamień. Huge boulder. Okej, a jeżeli bym wziął na przykład fake, to czy go wtedy by nie było? Oczywiście, że byłby. A jeżeli go zmniejszymy na przykład small. Hihi. I mamy mały. I dlaczego ta łódka nie pływa? <laughs> Słuchajcie, coś się z tą łódką stało. A jeżeli bym wziął po prostu, nie wiem, jakiś hammer i zniszczył to... Hammer. Dajmy sobie młotek i spróbujmy zniszczyć to. Tylko, no kurde, też nie mogę. A. Halo, panie patyku. Panie patyku. Co mogę jeszcze z tym zrobić? Ja bym chciał to zniszczyć. Dobra, weźmiemy ciężkie działo, RPG, kurde, i napierdzielamy w to. Musimy zniszczyć ten kamień. Tylko no widzicie, że łódka cały czas nie chce płynąć. Dobra, wiecie co? Muszę na pewno zresetować tę misję, bo coś tu jest nie tak. Także na początku weźmiemy sobie RPG po prostu i pójdziemy tam, gdzie musimy iść. Hopsa. O, tu w ogóle jakieś misje są. To mamy wykonane. Dobra. Uwaga, niszczymy. O Jezu! A, w sumie dwie misje. Ej, dwie misje udało mi się zakończyć. Ale z tą łódką coś jest nie tak. O co chodzi? Sinking! A, to musimy, czekajcie. Jeżeli bym to usunął, to czy teraz... Nie, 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 nie. Nie chcę, żeby ona przeciekała, więc musimy ją healthy, nie wiem. Albo naprawiona. O Jezu, no zniszczyłem siebie. Jestem debilem po prostu. Jestem debilem! Restart, continue sobie możemy kliknąć. Dobra, czyli ta łódka po prostu przecieka, dlatego jest ten problem. A jeżeli bym dał na przykład tape i spróbował taśmą. Uwaga, tak, oczywiście plasterek na wszystko pomaga i dzięki temu oni, duchy, mogą sobie coś tam porobić dalej. No, to było dziwne, ale może... Ej, dlaczego on ją zostawił? Dlaczego zostawił jej ciało tutaj? Czy tu są... A, podwodne rybki. Co wy chcecie, rybki? Czy to są piranie? Jestem wegetarianinem. Jesteśmy piraniami, które są wegetarianinami. Co jest na lunch? No to nie wiem, na przykład seaweed, ale to raczej dokładnie seaweed plant. Dobra, roślinkę damy im. Czy one zjedzą taką roślinkę? Oczywiście, że zjedzą. Bo to są dobre piranie, nie takie, które zjadają ludzi. Place something in between these logs to help me cross the river. No to dajmy sobie na przykład most, bo nie może po prostu żabka przejść. Bridge.
Pyk. I żabkę. Żabkę uratowaliśmy. Jeszcze zostały nam dwa punkciki. O kurde, to są jakieś pochodnie. The treasure will appear when the lanterns ignite. No to weźmy ignite. O, czyli można je zapalić, dobra. Jeżeli weźmiemy lighter teraz i zapalimy to. Czekajcie, weźmiemy sobie pyk, interact. O! Co tu się dzieje? Okej, jakieś dziwne rzeczy. Może wiecie co? Usunę to, bo to było niepotrzebne. I teraz spróbujmy to zapalić. A, nie mogę tego zapalić. Jeżeli damy na przykład, żeby to było waterproof, żeby było odporne na wodę, to nadal nie mogę. The treasure will appear. Zastanawiam się, co tutaj muszę zrobić. Czekajcie. Jeżeli to nie chce się zapalić, a dlaczego ta się w takim razie pali? Co jest z tobą nie tak? Waterproof Tiki Torch, ale przecież tutaj też dodałem. Chyba. A. No i ty jesteś teraz. A nie, zobaczcie. To z jakiegoś powodu nie chce. A jeżeli damy na przykład burning, płonąca pochodnia, tak, to w ten sposób się zapala. Ale nie może być, kurde, oczywiście odporna na wodę. I zobaczmy, a, w tej chyba skrzyni nic nie było. Fill empty. Dobra. <coughs> Przepraszam, ale super prezent po prostu dostałem. Aż się nie spodziewałem, że coś takiego będzie. I teraz musimy jeszcze znaleźć jedną osobę, która gdzieś się tu. Mamy słonika. Dajmy sobie jetpacka oczywiście i możemy ruszać. Jetpack. A, nie założyłem jetpacka, sorry. O kurde. Most z jetpackiem. Tego jeszcze nie było. Możemy sobie pofrunąć do góry. Tu mamy gorylę i mamy słonia, który pewnie chce coś namalować. Help me practice my painting. No to dajmy mu brush. Cleaning paint. Dobra. Czy to ci pomoże? Mamma mia, słoń, który został malarzem. Tego nie było, zobaczcie. Słonik namalował sobie pięknego kwiatka. To mi się podoba. Takim osobom mogę pomagać. Teraz mamy z małpką, będziemy mieli misję. Create each monkey human friend. Ok, czyli każdej małpce będziemy musieli pomóc znaleźć przyjaciela, który będzie człowiekiem. Each monkey, każda małpka ma swoje hobby. Stwórz człowieka, który będzie miał podobny gust do tej małpki. Start by making someone for the musical monkey. No to rockstar po prostu. Rockstar. Będziemy mieli gwiazdę rockową, która na pewno się zaprzyjaźni z tą małpką, która lubi muzykę. O kurde, teraz będziemy mieli Harry Potter. Czekajcie, czy ja w ogóle mogę dać Harry Potter? A, Harry'ego Pottera niestety nie mogę dać. A razem? No to Dajmy magika. Chciałem wiedźmę dać, ale wiedźma była bardzo oklepana, dlatego postanowiłem, że coś troszeczkę innego. O, on lubi komputery. No to dajmy <laughs> jakiegoś nerda mu, który na pewno się z nim... Albo gamera mogłem, w sumie gamer. No, to też by pewnie zadziałało. O kurde, this monkey is always wearing a rooster hat. Create a frame for this monkey. Ale czekajcie, ja jestem z tyłu. Huge fifth self photo. A jeżeli bym stworzył Maxwell Brother? Bronzer? Nie, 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 nie. Uwaga, jeżeli stworzę samego siebie... <gasps> Stworzyłem złego brata bliźniaka, dobra. Czyli o to chodziło. Ej, w sumie to jest, powiem wam, że nawet fajniutkie. Tylko myślałem, że stworzy dokładnie mnie, a tu się okazuje, że jednak nie. Mamy jeszcze drugą misję oczywiście, którą będziemy musieli wykonać. Tylko tam nie wiem w sumie, co trzeba było zrobić. Zaraz zobaczymy, ja się przez ten czas może napiję. Okej. Gdzie jest teraz? A, tutaj mamy jakieś wiaderko? Nie, to jest pojemnik na ryby. Zmień tego biznesmena w rybaka. Jak była wędka? Czekajcie, sobie sprawdzę. To są proste słowa, a z jakiegoś powodu ich zapominam. Fishing rod po prostu. Dobra, bo wędka na stówę będzie nam potrzebna. This man dreams of being fisherman. Okej, czyli najpierw musimy go ubrać w jakiś strój. No to dajmy mu fisherman outfit. Czy to zadziała? Father? Nie, fisher albo fish. Po prostu będziesz rybą, fishy. Uwaga, czy to zadziała? Nie wydaje mi się. Albo jakiś na przykład kapelusz. Kapelusz. <laughs> Nie no, naprawdę to... Aha, no super. Ech, zamiast zapisać na przykład, nie wiem, kapelusz rybaka, to nic takiego nie zrobiłem. Teraz musi złapać, dokładnie, no musimy mu dać wędkę, tak? Czyli fishing rod. Dajmy mu wędkę, proszę bardzo. Z taką wędką na pewno złowisz jakąś rybkę, tylko nie masz zanęty, dokładnie. Dajmy mu worms. Worms? Nie, worm, jednego robaka mu dajmy. Proszę. O kurde. Sekunda. Najpierw to, a później na haczyk musisz sobie nabić robaka. A, dobra, mieliśmy wrzucić po prostu tego robaka. Spoko, spoko, spoko. I zobaczymy.
O kurde, this rain... A. Time to catch the rainbow halibut. It has a more colorful taste. Ok, czyli musimy złapać rybkę, która jest tęczowa. No to dajmy mu po prostu kolorowego robaka. To też powinno zadziałać. Dokładnie. To akurat nie było proste, no jaka rybka, taka rzecz, bo zwykły robak oczywiście nie zadziała. O kurde, trzeci... Wow! To jest jakiś dziwny rekin, megalodon. No to czekajcie, jeżeli dam mu po prostu <laughs> fish, jeżeli wrzucimy sobie rybkę taką, to czy on się złapie na rybkę, czy nie? Ta rybka oczywiście jest przepraszona, przestraszona. <laughs> I zastanawiam się, chwila, czego on potrzebuje? Czy mam jakąś podpowiedź? Co ty lubisz? Co jest na obiad? Okej, co jest na obiad? Zaraz się dowiemy. Huge Megalodon. Zobaczę w ogóle, co to jest. Fudge. I to oznacza banialuki, pomadka, cukierek, fuszerka, brednia, partactwo. Cukierek. A może jakbym mu dał... <laughs> Może candy. Chcesz cukierka? Uwaga. A. Powiem tak, gdyby nie to, że sprawdziłem to, co to w ogóle znaczy słowo i tam było jedno z tłumaczeń, to jako jakieś tam rzeczy, to bym nigdy nie pomyślał, że mam mu dać cukierka. Serio, to bym musiał czekać po prostu na ostatnią podpowiedź chyba. Ale dziwne, naprawdę czasami te misje są dziwne i czasami muszę korzystać. Mam nadzieję właśnie, bo zapomniałem się zapytać, przeszkadza wam to bardzo, jeżeli tam mam otwarte na drugim monitorze tłumacza Google'a i czasami sobie po prostu sobie coś sprawdzam, bo serio, no ja nie mam takiego super angielskiego, a gra mi się podoba. To chyba nie będzie problemu, nie? Ale możecie napisać. Okej, dzisiaj skończyliśmy dwie misje, teraz chyba przejdziemy... Tak, będziemy przechodzili powoli do poziomu pirackiego, moi drodzy, ale to oczywiście się stanie w następnym filmie, także ja wam dziękuję za uwagę. Zapraszam was na kolejny film już jutro, łapa w górę, mile widziana oczywiście. Papa, cześć, hej!